Wywiad miała w Polskim Radio Beata. Piękny wywiad, muszę przyznać, H2O. Wyfrunęła niczym mól i znowu lata. Posłuchałem i mi się zrobiło mdło. Używała określenia konstytucja. Bardzo śmieszny i swawolny to był tekst. Wydźwięk słowa brzmiał w jej ustach jak polucja. Niby fajnie, ale co to kurwa jest? Już od dawna jej przemowy nie słyszałem, ale pewne pozytywy tego są. Gdyby to był telewizor, a nie radio, wtedy również musiałbym zobaczyć ją.